Działka budowlana o powierzchni tysiąc dwieście cztery metrów kwadratowych, usytuowana w miejscowości Zelgoszcz, charakteryzuje się ciekawą lokalizacją poza miastem, co zapewnia spokój i bliskość natury. Teren ten posiada aktualny plan miejskiego zagospodarowania przestrzennego. Zgodnie z tym planem działka przeznaczona jest głównie pod zabudowę mieszkaniową jednorodzinną z możliwością budowy garażu i budynku gospodarczego. Jednocześnie dopuszcza się także zabudowę usługową, co daje szerokie spektrum możliwości wykorzystania nieruchomości. Dzięki swojej atrakcyjnej lokalizacji oraz elastycznym zapisom w planie zagospodarowania przestrzennego działka stanowi interesującą propozycję dla osób poszukujących miejsca do budowy swojego wymarzonego domu lub prowadzenia działalności gospodarczej w harmonii z otaczającą przyrodą. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do kontaktu w celu umówienia się na dzień pokazowy.